Witam Was bardzo serdecznie, przybyłam już na miejsce, jestem w Warszawie, podróż pendolinem przebiegła bardzo komfortowo, klimatyzacja jednak w taką pogodę jak dziś jest wskazana. Kierujemy się teraz na Starówkę chyba. Będę Wam pokazywać wszystko mniej więcej, co tutaj udało mi się zwiedzić. No i taka mała informacja, że jestem pierwszy raz w Warszawie na zwiedzaniu, więc może Was to dziwić bądź nie, że dwudziestoośmioletnia kobieta nigdy nie była w stolicy. Ale tak się złożyło, że moja koleżanka zechciała zrobić mi taki cudowny prezent i będę miała okazję spędzić super dzień. Pogoda nam dopisuje, więc cóż chcieć więcej. Zapraszam Was do dalszego oglądania. Wstałam dzisiaj przed szóstą, więc jestem troszeczkę zaspana, ale po raz pierwszy fundnęłam sobie <laughs> kawusię w Starbucksie i się trochę lansuję, że tak powiem. Zobaczymy, co to wszystko jest warte. Kierujemy się, mam nadzieję, w dobrą stronę. Pierwszy punkt zaliczony, Pałac Kultury. Jeszcze będziemy tutaj obok niego na pewno przechodzić.
W tak upalny dzień jest to idealny sposób na orzeźwienie. Pycha. Jest i syrenka. Zawsze marzyłam, żeby ją zobaczyć. Wiem, że to trochę głupie, ale jakby nie patrzeć, jest to symbol Warszawy.